Cytadela Warszawska. Symbol próby zniewolenia Polaków przez carską Rosję. Zmierzam do bramy Straceń. Ja jako warszawiak mogę tyle powiedzieć, że Warszawa była zawsze miastem nieujarzmionym. Dlatego car zdecydował po powstaniu listopadowym zbudować, wyburzyć całą dzielnicę i zbudować koszary. W ten sposób chcieli zmarginalizować to miasto, sprowadzić do miasta prowincjonalnego. Pewnie za jakiś czas pani Barbara Nowacka też powie w samych superlatywach na temat cara i tego, co tutaj się działo. Tak jak niedawno Polaków określiła nazistami. Oczywiście, jak to mówi się, mówi się, przejęzyczyła się. Ale to tak mają czerwoni. Oni to mają we krwi. I lewacy.